Cześć, ja jestem Shaille, a to jest prezentacja moda mrCrayfish's Furniture Mod. Tak więc ten mod dodaje nam do Minecrafta meble. Tyle chyba można na ten temat powiedzieć. Meble mają różne funkcje, zależnie od tego, czym są, więc po prostu przejdźmy od razu do craftingu. Tu mamy recepturkę na craftowanie szafki nocnej, takiej do postawienia przy łóżku. I za chwilę będę pokazywała, jak to wszystko działa. Tutaj mamy recepturę na stoliczek i jeżeli zamiast drewien, które w ogóle mogą być dowolne, tylko akurat użyłam zwykłych desek, tych najpodstawowszych, ale mogą być dowolne i mogą być mieszane, czyli na przykład tam, nie wiem, dwie dębowe, trzy sosnowe, jak tam ktoś chce. Jeśli zamiast tego weźmiemy bruk, to będziemy mieć kamienny stoliczek. Następnie krzesło. Działa to tak samo jak ze stolikiem, czyli dowolne drewna, zresztą z szafeczką też dowolne drewna. No i znowu jak zastąpimy je brukiem, to będziemy mieć kamienne krzesło. Następnie mamy szafkę, taką normalną, troszeczkę większą niż szafka nocna. Znowu możemy zastąpić drewna dowolnymi innymi drewnami, byleby to były deski, a nie kłody. No i skrzyneczka w środku. W tej wersji kamiennej. No i stoliczek do kawy. Znowuż możemy użyć drewien, jakich tylko chcemy, desek w sensie. A jeśli zastąpimy je brukiem, to będziemy mieć kamienny stoliczek do kawy. Następnie mamy kanapę, czy raczej powinnam to nazwać fotel, gdyż pojedyncza daje nam fotel. Jest to recepturka na białą kanapę, ale jak widać, jeżeli zastąpimy ją zieloną, znaczy białą wełnę zastąpimy zieloną, brązową, czerwoną lub czarną, to wyjdzie nam kanapa odpowiedniego koloru i jak już mówiłam, jeden blok daje nam fotel, dopiero dwa tworzą taką większą kanapę, czy jeszcze większą, no i tak dalej. Tutaj mamy recepturkę na lampkę, taką stojącą, przy czym wełnę możemy zamienić na wełnę dowolnego koloru. Nie będzie to miało żadnego wpływu na wygląd lampki, zawsze będzie miała biały abażur. To jest obsydian, tak jakby nie było widać, i glowstone. Dalej przejdźmy sobie ścieżynką. Tutaj mamy recepturkę na bardzo niesamowicie drogą lodówkę, gdyż potrzebujemy 7 bloków żelaza, czyli to daje nam 63 sztabki. Skrzyneczka i piecyk. Tak, do zrobienia lodówki potrzebny jest piecyk. No i wychodzi nam lodówka. Taka normalna. Zajmuje ona jedną kratkę szerokości i tam głębokości i dwie kratki wysokości.
Następnie mamy cooling packi, czyli takie jakby paliwo do zamrażarki, które robimy z wody i, znaczy wiaderka wody, wiaderko w tym czasie jest wchłaniane oczywiście w to, ale na szczęście cooling packi wychodzą dwa. I 8 szkieł. Szkieł całych, nie tych takich szybek. Następnie mamy jeszcze, no otwiera się, piecyk, w sensie piekarnik, tak, piekarnik, do którego potrzebujemy piecyka i 8 bloków żelaza. Okap, którego główną funkcją jest dawanie światła, 4 sztabki żelaza i glowstone. Następnie, tak, no Jezu. A oczywiście do prezentacji moda używam NEI i nagrywam na wersji 1.6.4, zapomniałam jak zwykle o tym powiedzieć, gdyż wersja 1.7.2 jest jeszcze in development, czyli jeszcze się robi. Tutaj mamy telewizor, do którego potrzebujemy kłód, nie desek. Dowolnych mogą być takie, mogą być, nie wiem, sosnowe i tak dalej, brzozowe. Szybki, to jest szybka, tam to było szkło, ale to jest szybka. Ważna różnica, bo ze szkłem nie wyjdzie. Oraz jednego proszku i mamy taki archaiczny telewizorek. I teraz tak, to jest radyjko i jeśli spojrzymy z tej strony, to wydaje się, że to jest wszystko to samo, ale to są dwa note bloki i jedna szafa grająca, co widać, jak wskoczymy na skrzynkę, że tutaj jest ta dziura na płytę i wychodzi z tego stereo radyjko. Taka trochę ulepszona receptura na telewizor, czyli dokładnie tak samo, tylko zastępujemy kłody blokami żelaza i mamy komputer. I z kolei do komputera potrzebujemy drukarki, która jest o tyle fajna, że można w niej kopiować na przykład zaklęte książki. Tutaj potrzebujemy kamieni, koniecznie kamieni, nie bruku, karteczki, proszku i dwóch bloków żelaza. No i z racji, że potrzebujemy jakiś tusz do tego, to możemy sobie zrobić cartridge albo po prostu wsadzić do drukarki samą torbiel z atramentem, tylko że wtedy więcej tych torbieli trzeba wsadzić. Tak to jeden cartridge wystarczy na przekopiowanie prawie całej książki chyba. No i 8 stone'ów kamienia, nie bruku, dookoła tego torbieli z atramentem daje nam dwa kartridże.
Następnie mamy alarm przeciwpożarowy, który kraftujemy z 4 sztabek żelaza, redstone'a i noteblocka. Tak? To jest noteblock? Tak. Alarm przeciwpożarowy jak działa, chyba tłumaczyć nie muszę. Tutaj druga taka melodyjna rzecz, czyli znowu noteblock i przycisk dają nam dzwonek do drzwi. A z kolei obsydian, stone i glowstone dają nam lampę sufitową, taką do powieszenia sobie nad sobą. <laughs> To nie jest pistolet, to jest kran. Kran kraftujemy z 4 stone'ów i jednej sztabki żelaza. I jak w ogóle użyć kranu, za chwilę pokażę. Następnie mamy żaluzję, tak, żaluzję, które kraftujemy po prostu z patyków. Wszędzie wsadzamy patyki i dostajemy dwie żaluzje. Jeżeli natomiast chcemy tak troszeczkę bardziej elegancko sobie urządzić mieszkanko, to potrzebujemy 5 boże, wełen, 3 na górze, 2 na dole, do tego przewiązane złotkiem i mamy <laughs> kurtyny, zasłony. Tak, zasłony. I tutaj, jeśli pamiętacie crafting recepturkę na stół, to była taka sama, w sensie jeśli chcieliśmy kamienny stół, to wyglądało to prawie tak samo, tylko że było z bruku, dlatego tak ważne jest, żeby nie zastąpić przez przypadek bruku stone'em albo stone'a brukiem, gdyż to nam daje fontannę dla ptaków, która nie ma żadnej funkcji. Natomiast jeżeli weźmiemy sobie dwa koble i ustawimy je obok siebie, nie nad sobą, nie po skosie, tylko obok siebie, to będziemy mieć taką ładną ścieżynkę, jak tutaj właśnie widzicie. 8 takich wychodzi z dwóch. Jeżeli natomiast chcemy mieć taki żywopłot, jak tutaj widać, to ustawiamy sobie 6 liści. I teraz tak, liście nie mogą być dowolne, muszą być wszystkie tego samego rodzaju, gdyż wychodzą nam albo tam dębowe, albo tropikalne, te żywopłoty, brzozowe i świerkowe, zależnie od tego, jakich liści użyjemy. Następnym elementem bardzo ładnie wyglądającym w grze jest biały płotek, który po prostu kraftujemy z płotka i mączki i daje nam to dwa białe płoty. Następnie, jeżeli jesteśmy bardzo przeczuleni na punkcie ludzi wchodzących na naszą posesję, możemy sobie zrobić elektryczny płot, do którego potrzebujemy jednej pochodni, tego białego płotku oraz otoczone to wszystko sztabkami żelaza i daje nam to aż 8 elektrycznych płotów.
Następną bardzo fajną rzeczą jest skrzynka na listy, którą robimy z książeczki i znowu dowolnych desek. Wychodzi nam skrzynka na listy. No i oczywiście do skrzynki potrzebujemy koperty, a żeby wysłać list, robimy ją z dwóch kartek położonych obok siebie, nie na sobie, tylko zawsze obok siebie. I wychodzi nam taka koperta. Do koperty możemy wsadzić co chcemy i potem, jeżeli ją zakleimy, staje się ona mailem. Na to nie ma receptury, to po prostu jest zaklejona koperta. W sensie, no zaklejona koperta, no. Nie ma to jakiejś ambitniejszej nazwy. Następnie znowu to nie ma receptury, gdyż jest to narzędzie, które jedynie admini na serwerach mogą sobie tego użyć i oczywiście muszą to sobie wtedy zespałnić. Używany jest taki młotek do otworzenia cudzej skrzynki na listy, jeżeli na przykład admin stwierdza, że musi ją z jakiegoś powodu otworzyć. Następnie trochę większa wersja koperty, czyli 6 karteczek, daje nam paczkę. I znowu zaklejenie paczki sprawi, że będzie ona już wysyłką. A z kolei otoczenie paczki czerwonymi lub zielonymi wełnami daje nam prezencik. I prezencik możemy sobie postawić pod choinką, jeśli są święta akurat, którą to choinkę robimy z doniczki i tutaj akurat możemy użyć dowolnych liści, także przemieniających się. No dobra, ale to by było tyle w kwestii recepturek. Chodźmy teraz do mojego prowizorycznego domku. Podbiegnijmy tam trochę szybciej. Aha, kran od razu. Więc tak, żeby kran działał, potrzebne jest mu nieskończone źródło, czyli takie, które się już nie przemieszcza. Nie, <laughs> już nigdy stąd nie wyjdę. Wody, które musi być jedną kratkę pod nim. Tak więc woda, jedna kratka i w sensie jedna kratka na przykład ziemi, tam drewna, czegokolwiek i kran. Kran sobie odkręcamy i robi nam on taki blok wody, który możemy sobie potem zebrać wiaderkiem. Więc no może jest to wygodne, nie da się tego zakręcić, nie wciągnie się. W każdym razie no kran działa jak kran, tylko trzeba mieć wiadro. Teraz pokażę może szybko skrzynkę na listy. Do skrzynki wchodzimy prawym przyciskiem. Tutaj jest 6 slotów, więc możemy 6 maili od kogoś dostać, listów. I to bardzo jest fajna rzecz na multiplayerze. Teraz wezmę szybko nawet kopertę i nie wiem, na przykład płytę tam sobie wsadzimy. A więc kopertę używamy najeżdżając na nią i prawym przyciskiem.
No dalej, otwórz się. No nie, z jakiegoś powodu nie chce się otwierać. O, trzeba było ją przestawić, po prostu w złym miejscu na ręce była. W kopercie mamy dwa miejsca. Możemy tutaj sobie wsadzić tę płytkę właśnie. I teraz, jeśli ją podpiszemy, to stanie się ona mailem. I ten mail też możemy teoretycznie otworzyć, ale jak widać, pokazuje się to tylko na krótko, gdyż nie wiadomo, czy to jest mail do nas, ale możemy go wsadzić tutaj. I teraz właściciel tej oto skrzynki może ją sobie otworzyć, wziąć i otworzyć. Oczywiście znowu pokazuje się to tylko na chwilę, gdyż nie jesteśmy na serwerze multiplayer. Następnie mamy tę właśnie fontannę dla ptaków, która nic nie robi. Tutaj kamienne krzesełka, które robią za ławeczki. Niestety się nie sklejają, więc nie wygląda to zbyt dobrze. No ale zadzwońmy sobie dzwonkiem. I możemy teraz wejść do domu, <laughs> gdyż zadzwoniliśmy dzwonkiem. Tak to właśnie działa. Przejdźmy od razu. Tutaj jest piekarnik. Jak widać, jest o tyle lepszy od, Boże, jak to się nazywa, piecyka, że nie trzeba go w ogóle zasilać. Zawsze jest płonący i do tego możemy wsadzić kilka różnych, chodź kurczak, kilka różnych rzeczy i to się będzie robiło niezależnie od siebie. Będzie po prostu, tak jak widać, tutaj jest 1, 2, 3, 4 priorytety będą. Na drugim miejscu jest wołowina, więc chyba pierwsza wołowina się powinna przepalić. I o ile dobrze, znaczy poczekam, zanim to powiem, żeby nie powiedzieć czegoś głupiego. Nie, jednak trwa to strasznie długo, <laughs> zanim to się przepali. Myślałam, że się cały stack od razu przepali, to chyba nie ten mod. No ale jak się skończy ta wołowina, przepalać no coś za coś, jeśli nie musimy płacić węglem <laughs> za opał, to chociaż musimy poczekać dłużej, więc nie jest aż takie cheatowanie znowu. No w ogóle nie jest cheatowanie, bo w ogóle piecyk jest strasznie drogi. No i jak się skończy przepalać ten stak wołowiny, to zacznie się przepalać kurczak. Chyba że coś tam wstawimy przed kurczakiem, to wtedy będzie się coś innego przepalało, nie kurczak. No. Tutaj jest szafka. Szafka ma 15 slotów. Musiałam policzyć. I możemy tutaj wsadzić cokolwiek chcemy. To taka ładniejsza skrzynka i do tego mniejsza. Tutaj mamy firanki. Firanki można zasłonić, odsłonić. Tak więc jeśli nie chcemy, żeby ktoś nam z zewnątrz patrzył do naszego mieszkanka, to ej.
To nieważne. To możemy sobie zasłonić okna. I teraz tak, lodówka, jak widać, podświetla się dwukrotnie, tak jakby. Najpierw podświetla się ten górny blok lodówki, potem ten dolny. Więc zajrzymy do górnego. No to jest taka lodówka, to jest po prostu znowu 15 slotów, zmodyfikowana skrzynka, gdzie sobie wsadziłam już kurczaka i placek. Nie wiem, czemu wsadziłam surowego kurczaka do lodówki, a nie do zamrażarki, no ale zamrażarka działa trochę inaczej. Mianowicie mamy tutaj zamrażarkę i działa ona tak, że jeżeli wsadzimy paliwo i przez paliwo rozumiemy albo tego cooling packa, on wystarczy na 12,5 przedmiota, albo blok lodu i on wystarczy wtedy na 25 oraz tutaj do tego okna możemy wsadzić, uwaga, <laughs> będę próbowała sobie przypomnieć, na pewno zgniłe mięso, wiaderko z lawą, wiaderko z wodą, slime balla i ziemniaka trującego. Więc tak, jeżeli wsadzimy do zamrażarki mięso zgniłe, to stanie się ono mięsem niezgniłym. Zresztą pokażmy szybko. Stanie się takim właśnie fleshem, <laughs> mięsiwem, które następnie możemy normalnie ugotować i sobie zjeść cooked flesh, więc mamy w końcu co zrobić z tymi mięsami zombie. Takoż <laughs> jeśli wsadzimy wiadro z wodą i lawą, to zamienią się... Aha, już zabieram. Wiadro z wodą zamieni się w blok lodu, ale wiaderko się nie zniszczy, wiaderko zostanie tutaj, tylko po prostu będzie puste. O, właśnie tak. Ja już nie będę pokazywała tego wiadra z lawą, w każdym razie wiadro z lawą zamieni się w obsydian i zostanie nam wiadro. I co tam jeszcze mówiłam? A slime ball zamieni się w śnieżkę. Nie pytajcie jak, też uważam, że to trochę obrzydliwe. <laughs> A na koniec, ziemniak trujący zamieni się w zwykłego ziemniaka. No dobra, przejdźmy do salonu. Zapalmy sobie światło prawym przyciskiem. I tutaj mam prezentację <laughs> tego właśnie, że jeśli postawimy jedną kanapę, to jest ona bardziej fotelem niż kanapą, a jeśli dwie, to mamy już taką kanapę. I teraz tak, no teoretycznie powinniśmy być w stanie na tym usiąść, ale siedzenie jest chwilowo wyłączone, więc nie możemy. Telewizor możemy sobie włączyć <laughs> i pokazuje nam He-Mana. Jeżeli klikniemy drugi raz prawym przyciskiem, to przełączymy na obrazek Nyan Cata. Jeżeli kolejny raz, to wyłączymy. Tak więc mamy dwa programy, bardzo ambitne. <laughs> Jeżeli klikniemy na radyjko prawym przyciskiem, to włączy się nam muzyczka i to jest jedna z płyt.
No, znowu prawym przyciskiem przełączamy, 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 dalej przełączamy. No dobrze, już niech leci. W pewnym momencie by się wyłączyło. Książki są normalnie w Minecrafcie. Jeżeli... Aha. Tutaj mamy stolik na kawę. Jeżeli byśmy postawili tylko jeden, to byłby taki mniejszy, ale że stoją dwa obok siebie, to się złączyły, więc tutaj nie mają nóg po drodze. Tak samo dzieje się z dużym stołem. Normalnie byłby tylko... No a zresztą tutaj mam biurko zrobione też, więc widać, że tutaj w środkowym jakby jest sam blat, nie ma tej nogi w ogóle od stołu. Tak więc fajnie się to wszystko łączy. No dobra, przejdźmy do sypialni. <laughs> Takiego ostatniego pomieszczenia. Lampka. Tam pamiętacie, że szafka miała 15 slotów, szafka przy łóżku ma tylko 9 i wygląda tak bardziej przyłóżkowo. Te żaluzje możemy sobie zasłonić znowu, <laughs> zrobiło się ciemno nad łóżkiem. No i komputerek i drukarka. Komputerek, jeśli włączymy, to jesteśmy na main bayu i co ja powiedziałem? Main bayu. <laughs> I za jednego emeralda możemy kupić sobie 4 krzesła, bądź no 4 różne tam stoły i tak dalej. Chyba 10 emeraldów jest za lodówkę, bo jest strasznie droga. O, 8 za piec. Piekarnik. Monetki, <laughs> emeraldy, szmaragdy, o tak, szmaragdy wsadzamy tutaj. No i naciskamy buy, czyli kup i daje nam to wtedy po prostu do ekwipunku od razu. Niestety da się kupować tylko meble z tego moda, nie da, albo no tam ścieżkę. Nie da się kupować nic normalnie z Minecrafta, więc niestety diamentów sobie nie kupimy. No i drukareczka. Drukareczka, jeżeli wsadzimy do niej kartridża tutaj i weźmiemy sobie jakąś książkę zaklętą, akurat na nic ciekawego, ale ważne, żeby była zaklęta po prostu. Wsadzamy ją sobie tutaj i mamy tak, od razu nam zeżarło trochę tego kartridża, tu nam pokazuje, ile nam jeszcze zostało i tutaj będzie szedł taki pasek czerwony w górę. To trwa strasznie, strasznie długo, ale koniec końców nasza zaklęta książka przekopiuje się tutaj, czyli będziemy mieć wtedy dwie łącznie. <coughs> Tak, oczywiście zapomniałam powiedzieć, lampy włączamy i wyłączamy prawym przyciskiem, ale czasami się nie chcą wyłączać, <laughs> ale to dlatego, że mam lagi straszne, bo nie wiem, bo tak.
No, mogłabym jeszcze w sumie pokazać, jak działa alarm, ale boję się, że mi się tutaj wszystko spali i zginę przy tym. W każdym razie, jeśli coś będzie płonęło obok alarmu, to zacznie piszczeć. Aha, przez płoty, tak jak przez normalne płoty, nie da się przeskoczyć. Tak samo jest z żywopłotami, nie da się na to wskoczyć. No i to by chyba było na tyle. A, ścieżka, po ścieżce się chodzi tak jak po dywanie, tylko że tak samo jak na dywanie nie da się na niej nic postawić, więc po prostu mamy ścieżkę. No, nie można stawiać rzeczy na ścieżce, bo wtedy się przejść nie da. <laughs> Tak więc to by było na tyle w kwestii tego moda. Dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że rozwiałam jakieś wątpliwości, jakie mogliście mieć z nim związane, ale jeżeli dalej macie jakieś pytania, to po prostu piszcie w komentarzach. Dzięki za obejrzenie jeszcze raz i do zobaczenia w następnym odcinku poradników, tam prezentacji modów. Pa, pa!